Polski rząd wspiera rozwój hodowli w naszym kraju. Do wzięcia maksymalnie 9 milionów złotych. Niedługo rolnicy zaczną otrzymywać zaliczki na poczet tegorocznych dopłat bezpośrednich. W tym roku stawki będą znacznie wyższe niż standardowo. Groźna choroba drobiu wciąż w natarciu. Wykryto dwa nowe ogniska wysoce zjadliwej grypy ptaków. Nazywam się Patryk Wołosz i zapraszam na Rolnik Info News, czyli szybki przegląd najważniejszych wydarzeń z kraju i świata. A zanim zaczniemy, serdecznie zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji kanału Rolnik Info. Większość widzów wciąż ogląda nas bez subskrypcji, a to właśnie dzięki nim możemy się rozwijać i tworzyć coraz lepsze materiały. Rząd uruchomił nowy, strategiczny program wsparcia dla producentów trzody chlewnej, mający na celu odbudowę i rozwój hodowli w Polsce. W ramach Funduszu Gwarancji Rolnych Plus hodowcy mogą ubiegać się o kredyty na wyjątkowo korzystnych warunkach, z łączną pulą gwarancji sięgającą nawet 9 milionów złotych na jedno gospodarstwo. Kluczowym elementem programu jest bezpłatna gwarancja Banku Gospodarstwa Krajowego, która może zabezpieczyć do 80% wartości zaciągniętego kredytu. To znacznie ułatwia rolnikom uzyskanie finansowania w bankach komercyjnych i spółdzielczych. Co więcej, program oferuje realne odciążenie w spłacie zobowiązań. Przez pierwsze 2 lata odsetki od kredytu będą pokrywane w całości. W trzecim i czwartym roku wsparcie wyniesie 50% wartości odsetek. Okres kredytowania jest przy tym bardzo elastyczny i może sięgać nawet 15 lat, co pozwala na stabilne planowanie długoterminowych inwestycji. Celem programu jest wsparcie inwestycji bezpośrednio związanych ze zwiększeniem i utrzymywaniem pogłowia loch oraz produkcją prosiąt i warchlaków. Pozyskane środki można przeznaczyć m.in. na budowę lub modernizację chlewni z uwzględnieniem najnowszych norm dobrostanu, a także na zakup nowoczesnych technologii, takich jak automatyczne systemy żywienia czy zaawansowane systemy monitoringu zdrowia i bioasekuracji stada. Program FGR Plus jest odpowiedzią na trudną sytuację w sektorze i ma stanowić impuls do jego modernizacji oraz zwiększenia konkurencyjności na rynku. Szczegółowe informacje na temat warunków oraz lista banków uczestniczących w programie dostępne są na stronach Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Banku Gospodarstwa Krajowego. W ubiegłym tygodniu doszło do ważnego spotkania na szczeblu ministerialnym, które ma otworzyć nowy rozdział w relacjach gospodarczych Polski i Maroka. Głównym tematem rozmów ministra Krajewskiego z jego marokańskim odpowiednikiem było pogłębienie współpracy w sektorze rolno-spożywczym. Podczas oficjalnego spotkania, które odbyło się 16 września w Warszawie, dyskutowano o kluczowych obszarach wzajemnego zainteresowania. Polska strona podkreśliła, że zależy jej na otwarciu rynku marokańskiego na polskie produkty pochodzenia zwierzęcego, w tym głównie na mięso drobiowe. Z kolei delegacja z Maroka wyraziła zainteresowanie polskimi doświadczeniami w zakresie nowoczesnych technologii. Chodzi tutaj o nawadnianie, hodowlę zwierząt oraz kształcenie kadr dla rolnictwa. Efektem rozmów jest propozycja powołania wspólnej grupy roboczej do spraw weterynarii oraz plan podpisania memorandum, które usystematyzuje dalszą współpracę. Wizyta nie ograniczyła się jednak jedynie do rozmów dyplomatycznych. Delegacja odwiedziła zakłady grupy Polmlek, gdzie zaprezentowano jej pionierski projekt o światowym znaczeniu. Chodzi o technologię produkcji laktoferyny, niezwykle cennego białka określanego mianem różowego złota, które wspiera odporność i jest wykorzystywane w farmacji. Polska firma we współpracy z naukowcami opracowała metodę pozyskiwania go z rekordową 98% czystością. Znaczenie innowacji dla całego sektora podkreślił minister Stefan Krajewski. To, co oglądamy dziś w Lidzbarku, nie jest wydarzeniem na skalę lokalną czy regionalną. To projekt o znaczeniu europejskim i światowym, pokazujący, że polski przemysł rolno-spożywczy potrafi być liderem innowacji, powiedział. Zarówno Polska, jak i Maroko wyraziły wolę kontynuacji rozmów, które mają dotyczyć intensyfikacji handlu i współpracy naukowo-technicznej. Było to podsumowanie wizyty marokańskiej delegacji, która potwierdziła duże zainteresowanie obu stron rozwojem relacji w rolnictwie i przemyśle spożywczym. Kolejnym krokiem w zacieśnieniu relacji będzie udział Polski w największych targach rolno-spożywczych w Afryce, które odbędą się w kwietniu przyszłego roku w Maroku. Rząd ma dobre informacje dla polskich rolników. Ministerstwo Rolnictwa opublikowało projekt rozporządzenia, który określa zasady tegorocznych zaliczek na poczet dopłat bezpośrednich. To kluczowa wiadomość dla ponad miliona gospodarstw, które czekają na środki. Znamy już najważniejszą datę. Zgodnie z planem Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpocznie przelewanie pierwszych pieniędzy na konta rolników już 16 października. Jest to najwcześniejszy możliwy termin. W tym roku rolnicy mogą liczyć na znacznie wyższe kwoty niż standardowo. W przypadku większości płatności bezpośrednich, w tym popularnych ekoschematów obszarowych, zaliczka wyniesie aż 70% należnej kwoty. To o 20 punktów procentowych więcej niż zazwyczaj. Na jeszcze większe wsparcie mogą liczyć gospodarstwa realizujące programy rolno-środowiskowo-klimatyczne, ekologiczne czy te położone na obszarach o niekorzystnych warunkach gospodarowania, czyli ONW. W tych przypadkach zaliczka sięgnie 85% pełnej dopłaty. Warto jednak zaznaczyć, że jest jeden wyjątek. Z przyczyn administracyjnych zaliczki nie obejmą płatności z ekoschematu dobrostan zwierząt. Te środki jak co roku zostaną wypłacone w późniejszym, pełnym terminie. Mówimy tu o ogromnej operacji finansowej, która ma kluczowe znaczenie dla płynności finansowej polskiej wsi. Resort rolnictwa szacuje, że łącznie kwota wypłaconych w tym roku zaliczek może wynieść blisko 3 miliardy euro. Pieniądze trafią do około 1 200 000 rolników w całym kraju, wspierając ich budżety jeszcze przed zakończeniem sezonu jesiennego. Ważna informacja z województwa warmińsko-mazurskiego. Służby weterynaryjne potwierdziły dwa ogniska wysoce zjadliwej grypy ptaków w gminie Susz.
co zmusiło władze do podjęcia natychmiastowych i radykalnych działań. Decyzją inspekcji weterynaryjnej konieczne było wybicie całych stad w dwóch gospodarstwach. Jak poinformował rzecznik prasowy wojewody, łącznie zutylizowano blisko 15 tysięcy sztuk drobiu. Pierwsze ognisko wykryto na fermie gęsi rzeźnych w miejscowości Redaki, gdzie zlikwidowano prawie 4000 ptaków. Drugie, znacznie większe, dotyczyło fermy indyków reprodukcyjnych we wsi Babięty. Tam wybito 11 tysięcy sztuk. Specjaliści wiążą pojawienie się wirusa z trwającą obecnie jesienną migracją dzikich ptaków, które są jego naturalnym rezerwuarem. Trwają szczegółowe badania genetyczne, które mają ostatecznie potwierdzić źródło zakażenia. Natomiast wokół zakażonych gospodarstw bardzo szybko wprowadzono strefy bezpieczeństwa, aby zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się choroby. W strefie bezpośredniego zagrożenia znalazło się łącznie 9 ferm drobiu. W szerszym 10-kilometrowym pasie restrykcje objęły kilkanaście kolejnych gospodarstw. Wszystkie te działania mają na celu jak najszybsze opanowanie sytuacji i niedopuszczenie do dalszego rozprzestrzeniania się wirusa w regionie, który jest ważnym ośrodkiem hodowli drobiu w Polsce. Kontrowersyjna umowa handlowa Unii Europejskiej z krajami Ameryki Południowej może zostać przyjęta z pominięciem polskiego Sejmu. Komisja Europejska chce sfinalizować pakt z Mercosur w specjalnej formule EU only. W praktyce oznacza to, że o losie tysięcy europejskich rolników zadecydują unijne instytucje bez konieczności pytania o zgodę parlamentów narodowych. Taka procedura pozbawia Polskę prawa weta. Decyzja w Radzie Unii Europejskiej zapadnie większością kwalifikowaną, co oznacza, że sprzeciw pojedynczych państw nie będzie miał znaczenia. Zdaniem krytyków jest to sposób Brukseli na ominięcie głośnych protestów rolników, które miały miejsce między innymi we Francji, Austrii oraz w Polsce. Organizacje rolnicze alarmują, że umowa stanowi zagrożenie dla wielu gospodarstw. Pakt zakłada między innymi bezcłowy import prawie 100 tysięcy ton wołowiny oraz zwiększony napływ taniego drobiu, wieprzowiny, soi i kukurydzy z Brazylii czy Argentyny. Europejscy producenci podkreślają, że nie są w stanie konkurować z towarami produkowanymi bez unijnych, kosztownych norm środowiskowych i dobrostanowych. Komisja Europejska chce, aby umowa została ostatecznie przyjęta jeszcze przed końcem tego roku. Jeśli ten scenariusz się zrealizuje, polscy rolnicy stracą jakikolwiek wpływ na proces, a skutki otwarcia rynku na tani import z Ameryki Południowej odczuje cały sektor rolny w kraju. Na sam koniec zachęcam do zostawienia łapki w górę i oczywiście do subskrybowania kanału Rolnik Info. Cały czas się rozwijamy, a pomoc w postaci klikniętej subskrypcji pokazuje, że mamy dla kogo tworzyć coraz lepsze materiały. Dodatkowo, jeżeli zasubskrybujesz nasz kanał, nie przegapisz kolejnych filmów, które dla Ciebie przygotowujemy. Nazywam się Patryk Wołosz, a to był program Rolnik Info News. Do zobaczenia!